Witamy bardzo serdecznie z wnętrza Neo Garażu. Z hałasem troszkę w tle, no ale tutaj jest warsztat, więc musi być hałas. Natomiast to jest bardzo ważne, frakcja NEO TOOLS gotowa do akcji. Co dzisiaj?
Dzisiaj kolejne narzędzie z kategorii co można zasilić niekoniecznie z gniazdka. I coś bardzo nietypowego.
I to jest pistolet, jeżeli byście chcieli się bawić śmigus, dingus i psikać wodą, tak?
Nie.
<laughs> Nie, żartuję trochę. To opowiadaj, a ja będę składał.
Pistolet klejowy, czyli coś do montażu, do sklejania, do robienia stroików, do klejenia kartonów yy, na gorąco.
Pistolet do klejenia na gorąco, to jest ważne. Czyli wykorzystuje dużą ilość prądu.
No sporo.
Dobra, trik ma polegać na tym, jaki jest najważniejszy parametr opisu takiego urządzenia? Czas pracy.
Tak.
Jeżeli założymy, że jeden stroik kleimy w piętnaście minut, to teraz w zestawie są trzy patyki klejowe.
Tak.
Ja gdzieś tu mam pojemniczek. I teraz próbujemy wszystkie te trzy na jednej baterii, co jest bardzo ważne. Pełna naładowana bateria, żeby później nie było, że jest jakaś ściema. Na pełnej baterii, rozumiem, że wkładamy tak?
Tak, ale jeszcze włączamy, żeby się rozgrzał.
Dobra, cykuś, tu się grzeje już.
Tak. Generalnie po jednej minucie powinien już zacząć podawać klej. Tak naprawdę trzy minuty pozwala już na ciągłą pracę bez żadnej przerwy.
Okej. I...
Bo jednak jakaś pojemność cieplna tego urządzenia jest, on musi tam złapać odpowiednią temperaturę.
No nie, no musi coś. No i dobra, słuchajcie, no bo nie ma co tam, nie będziemy tu kleili jakichś pięknych rzeczy, samochodzików, ani żadnych takich bzdur. Po prostu przepuścimy trzy, pistole, trzy te patyczki i zobaczymy, czy wystarczy na tyle baterii, bo jednak trzeba pamiętać, że to pobór jakiś musi mieć prądu.
Nie o to chodzi.
Urządzenie działa już, rozgrzane, podaje klej. Jest jakaś ważna funkcja teraz?
No funkcja taka, że jak przestajemy naciskać, to przestaje nam cieknąć, że tak powiem.
Czyli nie podaleje kleju, co oznacza, że A, nie marnujemy, B, może nawet jest to bezpieczniejsze, a C, nie brudzimy wszystkiego dookoła.
Znaczy przede wszystkim nie syfimy wszędzie, no.
No dobra, będę sobie tak przetłaczał ten patyczek nasz. Teraz popychamy jeden drugim. Przy moim braku jakiejkolwiek cierpliwości cieszę się, że nie bawię się w produkcję stroików, wyklejanek dla dzieci, czy jakichś innych pierdółek.
No ale kartony na magazynie, kartony na magazynie mógłbyś posklejać.
Ale jakbym miał, nie, no tapety na to nie położę, nie? Tapety na to nie położę, kartony posklejam, co jeszcze zrobię? A, no na pewno mogę, yy, no, dywan położyć sobie w domu.
Znaczy wbrew pozorom taki, taki pistolet w domu jako takie narzędzie do awaryjnego klejenia jest po prostu idealny. Bo na przykład, nie wiem, przyklejenie listwy, która się odpadła przy drzwiach.
Progowej czy coś.
Tak, to są, to jest naprawdę szybko i przyjemnie. A druga zaleta takiego kleju potem jest taka, że jeżeli chcemy to rozłączyć, to bierzemy na przykład opalarkę
Podgrzewamy i rozłączamy.
I rozłączamy.
I rozłączamy, podgrzewamy i wszystko działa.
Jeszcze jedna istotna kwestia. Przyspieszymy teraz to trochę, w sensie was nie będziemy nudzili ciągłym wyciskaniem i spotkamy się trzy patyki później. Bo jakby coś, stwierdziłem, że skoro w zestawie są trzy takiej długości, to sobie przygotowałem jeszcze trzy takie bardzo długie, żeby zobaczyć, czy naprawdę jestem w stanie zajechać tą baterię do zera, czy przetłoczę trzy zwykłe z zestawu i trzy podłużane. Jeżeli to przepchniemy, to przepchniemy pół kubka takiego kleju na jednej baterii. Ciśnij, ciśnij. To się nazywa samotność długodystansowca. Wszyscy pomagali, wciskali, ale już nikomu się nie chce. Zeszły trzy krótkie, trzy długie, a to nadal by pchało. Mam już dość. Tym klejem skleiłbym pięćdziesiąt świeczników takich na święta. Zrobiłbym pewnie dużą ilość tapet, położył i dywany, i kartonów ponaklejał wiele, ale już mi się po prostu nie chce. Nie ma już nikogo, kto by mnie zmienił, a ręka wypracowana, więc ważna rzecz. Pełna bateria. Wszystko zrobione, wystarczy. NEO Garage, sekcja badania narzędzi. Pozdrawia Was bardzo serdecznie, idzie spać.